Hej wszystkim! Przeróżne markery z czasem stają się coraz bardziej popularne. Widzę to szczególnie w internecie, kiedy na przykład ostatnio jest bardzo taki spory wysyp markerów akrylowych. Markery alkoholowe również są wszędzie. Ale czy tak naprawdę wiecie, czym różnią się poszczególne rodzaje markerów? Na rynku mamy ich do wyboru naprawdę sporo. Dzisiaj zajmę się czterema najpopularniejszymi rodzajami i pokażę Wam, jakie są różnice, jakie wady, zalety, no i jak się różnią te techniki, wykonując ten sam rysunek konkretnymi rodzajami markerów. Zanim jeszcze przejdziemy do porównania, to napiszcie mi w komentarzu, czy wiecie właśnie, czym różnią się markery akwarelowe od akrylowych, alkoholowych i permanentnych. Później obejrzyjcie ten film i dajcie mi znać, czy dowiedzieliście się czegoś nowego. Różnych markerów jest naprawdę sporo, ale tak jak Wam mówiłam, dzisiaj zajmiemy się czterema różnymi rodzajami. Zaczniemy od alkoholowych, przechodząc do wodnych, akwarelowych, kończąc na akrylowych i permanentnych. Zacznijmy może od tych, których najczęściej używam, czyli markery na bazie alkoholu. Chyba najpopularniejszymi markami w Polsce są Promarkery i markery Copic, natomiast ja bardzo często sięgam po te Ohuhu. No i mają one różne końcówki. Zazwyczaj są dwustronne i z jednej strony mają pędzelkową lub cienką końcówkę, a z drugiej taką ściętą. Pokażę Wam od razu, jak się nakładają. Wykorzystam do tego zwykły Bristol, więc będziecie mogli zobaczyć porównanie. Najpierw mamy pędzelkową końcówkę i tę drugą, czyli ściętą. Ściętą możemy zapełniać duże powierzchnie. No, nakładają się, jak widzicie, trochę tak warstwowo. Moją ulubioną jest pędzelkowa końcówka, no i niestety te markery przechodzą na drugą stronę, więc musimy uważać, jeżeli mamy coś po drugiej albo chcemy kolorować w kolorowance, no to zupełnie się do tego nie nadadzą. Następne to markery na bazie wody, inaczej markery akwarelowe. Mogą dawać podobne efekty do farb akwarelowych, ale zamknięte są w pisaczkach. Zazwyczaj są one pędzelkowe, ale no nie wszystkie, no i głównie mają dwie końcówki. Ja akurat pokazuję Wam tutaj trzy rodzaje. Mogą być właśnie różne te końcówki, jak możecie zobaczyć, no tutaj mamy na przykład Ecolinę, ten biały jest na przykład z Action, a Koi, czyli ten w czarnym opakowaniu, ma tylko jedną końcówkę. Nakładając je na papier, na pewno możemy zobaczyć różnicę pomiędzy tymi poprzednimi, bo tutaj już widać wszystkie pociągnięcia, jakie zrobimy. No po prostu to nie nakłada się za gładko. Czasami widać też jakieś kropeczki, no i ważny jest też dobór odpowiedniego papieru.
Ale o tym pewnie Wam powiem później. Tak jak przy okazji poprzednich, tak i tych uwielbiam najbardziej pędzelkową końcówkę, ale także tą ściętą, bo fajnie się sprawdza, jeżeli chcemy nakładać nie bezpośrednio na papier. Ten rodzaj markerów, a raczej bym powiedziała, że pisaki nie przebijają na drugą stronę, przez co na przykład w kolorowankach możemy ich jak najbardziej używać, a także i do, nie wiem, jakichś notatek. Kolejne markery to te akrylowe. <laughs> Tutaj zobaczcie, ile mam kolorków. Głównie używam Poski, ale także mam te z Edding. No i co? Tutaj również możemy spodziewać się kilku różnych końcówek. Ostatnio bardzo często wchodzą te z pędzelkami, więc jestem naprawdę podekscytowana <laughs> nowościami, ale także możemy mieć te twarde końcówki. O nich na pewno opowiem Wam później, ale zobaczcie, jak to się nakłada. Jest to bardzo kryjąca farba, czyli no coś takiego jak akryl, tylko zamknięty w markerze. Markerów używałam wcześniej, więc niestety niektóre są troszkę zabarwione, no i zobaczcie, że też czasami nie można kontrolować przepływu <laughs> tego tuszu, a raczej farby w środku. I jeśli chcemy je napompować, no to możemy mieć kraksę na papierze czy na jakimś płótnie, na którym chcemy coś zrobić. Ale możecie zobaczyć, że są one najbardziej kryjące jak do tej pory. Tylko, no właśnie, nałożyłam tutaj bardzo dużo tej farby, więc one będą mi schły. I na szczęście, tak jak w przypadku poprzednich, nie przechodzą na drugą stronę. Permanentnych markerów chyba najrzadziej z tych czterech rodzajów używam. Głównie są to akurat Sharpie, ale na rynku jest też wiele tańszych, jakichś takich, nie wiem, z Pepco, Tigera czy no jakichś marketowych. Zazwyczaj mają jedną końcówkę, no i niestety tak jak alkoholowe, one przebijają na drugą stronę. Tu akurat nałożyłam jedną warstwę, więc nie jest to aż tak widoczne. Zobaczmy od prawej strony alkoholowe, wodne, akrylowe, no i te permanentne. Na ten moment z daleka, kiedy nakładamy tylko próbki, nie widać jakiejś bardzo dużej różnicy na papierze, ale kiedy przyjdziemy bliżej, się troszkę przyjrzymy, no to już te różnice będą widoczne. Nadeszła pora na test blendowania. Wybrałam sobie żółty i pomarańczowy kolor, żeby pokazać Wam, jak mniej więcej to wszystko wygląda. No i markery alkoholowe możemy blendować na dwa różne sposoby, nakładając na przykład najpierw jeden jaśniejszy kolor, a później ten ciemniejszy na górę i następnie dokładając jeszcze raz ten pierwszy kolor, aby wszystko zblendować. Możemy to zrobić kilka razy okrągłymi ruchami albo takimi delikatnie obłymi. No i najlepiej jest używać bardzo zbliżonych do siebie kolorów. Aby nie zużywać aż tyle tuszu, możemy zrobić to tak, że z jednej strony nałożymy kolor, który chcemy zrobić podstawowy, a później ciemniejszy obok i właśnie na tym złączeniu już wcześniejszy, jaśniejszy kolor nakładamy tak samo jak przy okazji <laughs> pierwszego blendowania, tylko właśnie nie nakładamy po całości tego jaśniejszego, aby markery posłużyły nam na dłużej. No i niestety one przebijają, co zobaczycie za chwilę, ale bardzo ładnie się łączą. Markery akwarelowe, czyli te na bazie wody, możemy nakładać w dwa różne sposoby, czyli bezpośrednio na kartkę, robiąc w ten sam sposób, co przy poprzednich markerach, czyli ten środek starać się blendować. I jak widzicie, na końcówkę niestety przechodzi nam ten kolor, bo markery są mokre, kiedy je nakładamy. Moim zdaniem najlepszy efekt daje nakładanie markera najpierw na paletkę, a później zbieranie go pędzelkiem zamoczonym w wodzie. Czyli tutaj mamy efekt totalnie farb akwarelowych, ale niestety odcienie wtedy robią się bardziej wyblakłe niż to, co widzimy po prawej stronie. Można też te markery nałożyć bezpośrednio na papier, a później starać się je blendować, ale zazwyczaj nie mamy takich ładnych efektów, bo kartka nam wsysa farbę i gdzieniegdzie może nam zostać nieproszona <laughs> jakaś plama albo pociągnięcie markera. Moim zdaniem szczególnie przy pędzelku bardzo ładnie się mieszają, no i nie przechodzą na drugą stronę. Markery akrylowe nakładam w bardzo podobny sposób, czyli najpierw jaśniejszy kolor, później ciemniejszy, no i staram się je tak połączyć kilkoma pociągnięciami na takim złączeniu. One też farbują niestety końcówkę, przez co musimy uważać przy następnym <laughs> nakładaniu, ale na mokro da się je jak najbardziej blendować i nie przechodzą na drugą stronę. Markery permanentne niestety wypadają najgorzej w tym zestawieniu, bo one się totalnie nie blendują, dlatego że bardzo szybko zasychają na kartce. No i to jest po prostu niemożliwością, <laughs> żeby je zblendować. Ale uwaga, jeżeli chodzi o kartkę, bo na przykład na szkle bardzo ładnie się mieszają, ale trzeba działać szybko. Spójrzmy sobie jeszcze raz na porównanie, jak wyglądają obok siebie. No i który efekt Wam się najbardziej podoba? Ja jestem chyba fanką najbardziej alkoholowych i wodnych markerów, jeżeli chodzi o mieszanie się tych dwóch różnych kolorów. No i z tyłu możemy zobaczyć, co nam przeszło, a co nie. Ale ważne jest też dopasowanie papieru. Teraz przyszła pora na test wodoodporności, więc biorę pędzelek, wodę i próbujemy je rozmazać. Markery alkoholowe są odporne na wodę, <laughs> więc tutaj no nic się nie podniosło. Markery wodne nie są wodoodporne, bo podnosi się pigment z kartki, szczególnie z prawej strony, gdzie nakładaliśmy bezpośrednio farbę z pisaka.
Więc zobaczcie, jak bardzo jest to widoczne. Następnie mamy markery akrylowe, no i tutaj raczej nie powinno się nic posunąć. Może troszkę zabarwił mi pędzelek, ale jeżeli damy im dobrze wyschnąć, to one nie powinny się ściągać wodą. No i ostatnie, czyli markery permanentne. Tutaj no nic ich nie zdejmie. One tak szybko schną i no totalnie nie dadzą się na pewno podnieść przez wodę, więc no tutaj akurat wodoodporność jest na sto procent. I szybkie przejrzenie tego, jak to wygląda finalnie i przechodzimy do kolejnego testu. Sprawdźmy szybkość schnięcia. Nasz pierwszy rodzaj markerów od razu zasycha, chociaż tak naprawdę później zmienia swój odcień. Następnie markery wodne, oj, tutaj trochę poszło, a markery akrylowe totalnie nie wyschły, więc one potrzebują najwięcej czasu. Permanentne, no nic się z nimi nie stało. Także pierwsze i czwarte wygrywają ten test, a wodne i akrylowe potrzebują zdecydowanie więcej czasu na wyschnięcie niż sekundy. Sprawdźmy teraz wszystkie markery w akcji. Do tego testu przygotowałam szkic ust, żeby zrobić taki dosyć szybki rysunek i pokazać Wam, jak każda z tych technik wygląda już na papierze. No i przy okazji opowiem Wam trochę o wadach i zaletach. Na czym markery na bazie alkoholu najlepiej się sprawdzają? Moim zdaniem na papierze. Nie nakładałabym im ich na nic innego, bo są one dosyć przezroczyste, także nie będą za bardzo widoczne. Zacznijmy może od zalet. Używamy ich, jeżeli chcemy uzyskać takie blendowanie podobne do grafiki komputerowej. Po prostu idealnie się blendują, szczególnie kiedy używamy bardzo podobnych do siebie odcieni. A tak naprawdę odcieni markerów na bazie alkoholu jest bardzo, bardzo dużo, więc to kolejna zaleta. A jeżeli nam się skończą, do niektórych marek można dokupić tusz. Z tego co wiem, na pewno dostępne są do Copików, Kurecolor czy też Ohuhu. Kolejną zaletą jest na pewno nakładanie warstw, bo jeżeli nałożymy jedną warstwę i ona wyschnie, to kiedy nałożymy kolejną, uzyskamy ciemniejszy odcień. A tych warstw możemy nakładać w nieskończoność, oczywiście patrząc na papier, <laughs> żeby po prostu dał radę. A jeżeli już mowa o papierze, to są specjalnie przeznaczone do markerów na bazie alkoholu papiery, zazwyczaj od jakichś dziewięćdziesięciu gramów do, no bym powiedziała tak, dwustu. I z jednej strony mają specjalną powłokę, która nie pozwala na przebijanie na przykład na biurko. Ale ja uwielbiam ich używać na grubszych papierach. Na pewno muszę wspomnieć o schnięciu, bo tutaj nie ma problemu, że coś nam się rozmarze, ale przechodząc do wad, niestety kiedy nakładamy markery, na samym początku są one ciemniejsze i kiedy się utleniają, one schną i robią się jaśniejsze, więc też trzeba na to uważać.
Taka chyba najbardziej powszechna wada to to, że przebijają przez papier, więc zaleca się raczej podłożenie papieru pod spód albo jakiegoś plastiku czy czegoś, żeby chronić sobie dalszą stronę, na przykład w szkicowniku albo biurko, więc do kolorowanek ich nie używamy, ale tak jak Wam wspominałam, są specjalnie zaprojektowane do tego papiery oraz szkicowniki, które nawet mają taką cechę, że w ogóle nie przebijają na drugą stronę. Na przykład jest taki z Clairefontaine, który kiedyś testowałam, zostawię Wam link. Wada, z którą się spotykam przy okazji tych tańszych markerów, to smród. No niektóre tak bardzo śmierdzą, że nie da się wytrzymać, ale to nie jest najbardziej śmierdzący marker z tego zestawienia. Natomiast Ohuhu czy promarkery albo Copici jakoś, nie wiem, dla mnie one nie śmierdzą. Ale może już się po prostu <laughs> przyzwyczaiłam. I ostatnia rzecz, czyli cena. W zależności od marki ceny są różne. Na przykład w Action możemy kupić już takie za kilkadziesiąt groszy za sztukę, natomiast na przykład Copiki kosztują jakieś nawet i trzydzieści, więc jest trochę rozstrzał. Jeżeli chcemy lepszej jakości markery, no to musimy więcej zapłacić. Drugie usta stworzymy markerami wodnymi, czyli bym powiedziała bardziej pisakami, takie pisaki akwarelowe. I na co je możemy nakładać? Moim zdaniem głównie na papier. Raczej nie wykorzystywałabym ich do tekstyliów, do drewna, do plastiku, bo totalnie nie będą się trzymały, no i one nie są w ogóle, no wiecie, takie wodoodporne, co widzieliśmy wcześniej na teście. Dlatego myślę, że papier tutaj wystarczy. Jakie mamy zalety? Na pewno tą główną jest bardzo fajne blendowanie, jeżeli używamy z pędzelkiem, bo jeśli nakładamy je bezpośrednio, to już takiego blendowania nie uzyskamy. Więc ja najbardziej polecam nakładać je najpierw na paletę albo na jakiś plastik. Nawet i przy pomocy dwóch różnych kolorów zmieszać sobie jakiś dowolny odcień, no i wtedy nie musimy mieć dużej palety kolorów. Są bardzo podobne do farb akwarelowych. Ale muszę powiedzieć, że idealnie sprawdzą się także do kaligrafii. Jeżeli mamy tę pędzelkową końcówkę, to one bardzo fajnie wyglądają. Kolejna zaleta to nie przebijanie na drugą stronę, ale ważne jest to, aby używać dobrego papieru. Jeżeli używamy ich do notatek, do zakreślania, no to wiadomo, mamy zeszyt. Ale do malowania już tutaj zalecałabym Wam papier akwarelowy, czyli taki około dwustu pięćdziesięciu do trzystu gramowy. Więc jakieś cienkie albo typowy ksero zupełnie tutaj odpada.
Bardzo fajną techniką jest także przykładanie do siebie końcówek, przez co jeden kolor przechodzi w drugi i na przykład możemy zrobić super napis w kaligrafii. A jeżeli nakładamy bezpośrednio na papier, to później też możemy reaktywować je wodą, tylko jest to trochę trudniejsze, jeżeli chcemy osiągnąć efekt takiego rozmycia, bo czasami ta farba się weżre mocniej w papier i nie możemy tego wyjąć, więc też trzeba testować. A jeśli chodzi o wady, to myślę, że taką główną jest na pewno dłuższy czas schnięcia, bo jednak musimy poczekać, tak jak przy okazji farb akwarelowych, na to, żeby nam wyschła pierwsza warstwa, później nakładamy kolejną i tak dalej. Chyba że zdecydujemy się na technikę, gdzie nie dokładamy żadnej wody, to wtedy wysycha nam zdecydowanie szybciej. Kolejną wadą jest na pewno to, że trzeba mieć ten specjalny papier bardziej do akwareli, żeby nam się on nie pofalował i też czasami mogą psuć tę powierzchnię kartki, jeśli mamy niedopasowany papier do techniki. I na pewno trzeba się troszkę tego nauczyć, jak ich używać, bo na samym początku też miałam trochę problemy, bo nakładałam najpierw bezpośrednio i myślałam sobie, kurczę, te markery są jakieś takie dziwne, widać wszystkie pociągnięcia, nie wyglądają zbyt dobrze, wygląda to jakby było nabazgrane, a tak naprawdę jeżeli nauczymy się na przykład nakładać na paletkę, później na papier, to możemy osiągnąć naprawdę przepiękne efekty. A ich cena? No cóż, tak samo jak w przypadku markerów na bazie alkoholu możemy dostać te tańsze, jak i te droższe, ale są zdecydowanie tańsze niż alkoholowe, te wiecie, z wyższej półki. Przechodzimy już do trzecich ust i markerów akrylowych. Na co możemy je nakładać? Tutaj powiem Wam, że chyba na wszystko. Ja bardzo lubię na przykład ozdabiać nimi szkicowniki, te pierwsze strony. Możemy je nakładać zarówno na szkło, jak i na plastik, na drewno. O, na drewnie fajnie się sprawdzają. Nie wiem, po prostu dekorować sobie wszystko, co chcemy. Tylko ważną rzeczą jest późniejsze spsikanie z, nie wiem, jakichś trzydziestu centymetrów jakimś zabezpieczaczem typu, nie wiem, lakier albo jakiś taki werniks, żeby na pewno nam nie zeszło. Ale na papierze również możemy tego używać, tylko też trzeba uważać. Na pewno jedną z najważniejszych zalet jest takie mocne krycie. No są po prostu kryjące, dzięki czemu na przykład możemy użyć białego koloru do nakładania na wszystko. Na przykład poski często używam do dodawania jakichś blików albo do rozjaśniania, do robienia kropeczek. One się idealnie tutaj nadadzą. I jeszcze odnośnie krycia, jeżeli coś nam się nie uda, to możemy to sobie zakolorować, bo zakryje nam poprzednią warstwę. A jeszcze dodatkowo możemy nakładać jasne kolory na ciemne, więc tutaj mamy pełną dowolność użytkowania. Następna fajna rzecz to uzyskanie takiej jednolitej powierzchni. Możemy nałożyć marker na nie wiem, jakąś sukienkę, na jakieś tło i zrobić takie fajne, płaskie powierzchnie, gdzie no nie widać pociągnięć, a one się bardzo łatwo aplikują. Kolejną zaletą jest to, że nie przebijają na drugą stronę, ale oczywiście jeżeli jest odpowiednia kartka. Tutaj zalecam Wam używać tych grubszych, czyli bardziej takich do akwareli albo nawet i do akrylu. Chociaż myślę, że najlepiej nawet sprawdzą się na jakichś takich tekturkach, bo, bo wtedy na pewno nam tej powierzchni nie <laughs> rozwalą. A jeżeli markery nam jeszcze nie wyschły do końca, to możemy je zblendować, tylko też trzeba tu szybko działać. A przechodząc do wad, no to jest ich kilka. Na pewno bardzo często w takich markerach występuje niekontrolowane wypływanie tuszu, co widzieliście na samym początku tego odcinka. Czasami można się zdziwić i najlepiej jest sobie pompować taki marker z boku, albo jeżeli nie jest pompowalny, to też może nam czasami wyschnąć. No w tej kwestii pompowania może być różnie, bo często trzeba je na przykład tak napełnić tym tuszem albo potrząsnąć, żeby nam zaczął pisać, bo one też często mogą się zapychać, szczególnie jeżeli ich nie wytrzemy, tych końcówek, w szczególności kiedy są cienkie, bo z tymi grubszymi raczej nie ma problemu. Musimy też uważać, bo końcówki się brudzą. No jeśli nałożymy i chcemy coś zblendować, to później trzeba sobie na oddzielnej kartce nałożyć najpierw ten marker, żeby przez przypadek nie mieć innego koloru na tej końcówce, bo może nas to zaskoczyć i też widzieliście to na samym początku tego filmu. Na pewno często trzeba myśleć, jaki odcień gdzie nałożyć, bo później może naruszyć nam trochę tę kartkę. Nie wszystkie kartki dają radę tym markerom akrylowym, więc trzeba też je tak dobierać odpowiednio do swoich potrzeb i nie możemy nakładać zbyt dużo tych warstw, bo jednak nie będzie to za dobrze wyglądało. Także jeżeli mamy jakąś powierzchnię typu, nie wiem, kamień, drewno, jakiś metal czy coś, to wtedy nie musimy się martwić albo na szkicowniku. Ale jeśli jest kartka, to jednak te włókienka, które są na nich, mogą się naruszyć. Więc trzeba mieć też to na uwadze. Zazwyczaj markery akrylowe mają jedną końcówkę, więc nie mamy innej do dyspozycji, także <laughs> musimy ich więcej kupić. No i dłużej schną. Jeżeli nałożymy dużo farby, to też mogliście na samym początku zobaczyć, że kiedy pociągnęłam raz, to one szybko zasychały, ale kiedy już mi troszkę więcej tego tuszu wyleciało ze środka, to trzeba było dłużej czekać. Kolejna taka wada, którą zauważyłam, to odnośnie tych jasnych kolorów. No, czasami musimy nałożyć więcej niż jedną warstwę, bo niekiedy, szczególnie tu mowa o tańszych markerach, to one no niestety nie pokrywają nam całkowicie, są takie półprzezroczyste. No różnie to bywa. I najczęściej trzeba wstrząsać przed użyciem, żeby ten kolor w środku nam się pomieszał.
Na pewno blendowanie jest trudniejsze niż przy wodnych markerach, bo tutaj też trzeba szybko działać. I musimy uważać, żeby sobie niczego dookoła nie pobrudzić, bo ciężko jest to z czegoś zdjąć. Ale można jakoś tak zeskrobać, jeżeli nie są to porowate <laughs> powierzchnie. A jeśli chodzi o cenę, to wiadomo, no jeśli kupujemy na przykład w jakimś Action, to będą tańsze. Niestety jakościowo na pewno gorsze od na przykład Poski. No a Posca niestety jest droga, więc trzeba się <laughs> też liczyć z tym, że w zależności od grubości zapłacimy różne pieniądze. Powiedziałabym, że nawet tak dwadzieścia do trzydziestu złotych za grubszy marker. Te trzydzieści złotych tyczy się pędzelkowych. Sharpie też mają fajne markery z pędzelkiem, ale mało kolorów. I przechodzimy już do ostatnich ust markerami permanentnymi. Tak jak Wam wspominałam, są to jedne z moich najmniej ulubionych z tych czterech, bo no zazwyczaj ich nie używam do rysowania. One najbardziej sprawdzają mi się do robienia jakichś etykiet, na przykład do podpisywania czegoś na plastiku, na szkle, no po prostu bardziej niż na papierze sprawdzają się do ozdabiania jakichś innych rzeczy. Na przykład, no nie wiem, plastik, metal, szkło, jakieś tkaniny, drewno, ceramika też myślę, że mogłaby być. Więc bardziej poszłabym w tę stronę niż używania ich do takiego normalnego rysowania w szkicowniku. A markery permanentne mają w sobie alkohol. Można je nazwać markerami na bazie alkoholu, ale to są zupełnie inne efekty niż przy okazji tych pierwszych. One niestety śmierdzą. <laughs> Ja w ogóle zaczęłam tak od wad, ale nie, dobra, przejdźmy najpierw do zalet. Najbardziej taką rzucającą się w oczy zaletą jest to, że są totalnie permanentne, tak jak nam nazwa wskazuje, czyli są bardzo trwałe, odporne na wszystko, na ścieranie, na wodę, na światło, no generalnie one tutaj <laughs> najmocniej wżerają w to, co nałożymy. Super jest na pewno szybkie schnięcie. Na papierze zasychają od razu, natomiast jeśli nakładamy je na jakąś śliską powierzchnię, to musimy chwilę odczekać. I wtedy też mogą się zacząć troszkę blendować, ale też nie możemy zbytnio szaleć. Jeżeli lubicie takie intensywne kolory, to tutaj na pewno je znajdziecie. Mogliście zobaczyć to przy okazji mieszania, <laughs> kiedy robiłam ten test i na przykład wzięłam ten pomarańczowy kolor, a okazało się tak naprawdę, że jest bardziej czerwonawy nawet i taki mocniejszy niż ten, który jest na skówce. Pastelowe kolory są mniej dostępne, więc jeżeli lubicie te intensywne, to one jak najbardziej się tutaj sprawdzą. Myślę, że ich dostępność, no to tutaj w każdym markecie możemy takie dostać. One są naprawdę ogólnodostępne, no i też tanie.
A jeżeli chodzi o rysowanie na kartce, to raczej na każdej się sprawdzą, nawet i na papierze ksero. A przechodząc płynnie do wad, no to przechodzą na drugą stronę, więc musimy uważać i podłożyć sobie tak samo jak w przypadku pierwszych markerów jakąś kartkę pod spód, jeżeli chcemy coś napisać. W zeszycie totalnie nie, odradzałabym Wam to pisanie, bo zdecydowanie przejdzie na drugą stronę i nie będziecie mogli nic widzieć, kiedy przerzucicie kartkę i będziecie chcieli tam pisać. No i ta wada, o której Wam wspominałam, one najbardziej śmierdzą z tych wszystkich. I musimy uważać na wszystko dookoła, bo one mogą nam pobrudzić na przykład ubranie, szczególnie ubranie, bo no, ciężko jest je sprać później. Na papierze się w ogóle nie blendują, na innych powierzchniach, tak jak Wam mówiłam, no coś tam idzie. I musimy je za każdym razem zatykać. Dobrze zatykać, bo mogą one wyschnąć i później nie będą nam pisały. No ale cóż, raczej w każdych markerach raczej staramy się zatykać te końcówki, prawda? A jeżeli używamy przez dłuższy czas tych markerów, to polecałabym Wam otworzyć okno, żeby nie wdychać no, tego zapachu. Ostatnia kwestia, czyli cena. One są na pewno jednymi z najtańszych markerów tutaj dostępnych w filmie. Możemy je już kupić naprawdę za grosze. Zobaczmy teraz, jak wyglądają w porównaniu te wszystkie cztery ilustracje. Moim zdaniem, jeżeli chcecie tworzyć, nie wiem, bardziej realistyczne prace, to wybrałabym te alkoholowe lub akwarelowe, czyli wodne. A jeśli chcecie iść w coś bardziej kreskówkowego, no to już te akrylowe albo no, permanentne. Permanentne to jednak bardziej bym Wam polecała do tych innych powierzchni niż papier. I jeszcze muszę powiedzieć, że raczej żadne z tych markerów nie są światłoodporne. A szczególnie te na bazie alkoholu, one naprawdę bardzo blakną, więc nie wkładajcie je <laughs> najlepiej w ramki i nie wystawiajcie na światło dzienne, bo później po latach może się okazać, że wszystko jest o wiele jaśniejsze. I tak jak Wam mówiłam, moimi ulubionymi są te na bazie alkoholu. Często też sięgam po akrylowe. Pisaki wodne nie za często, bo jednak sięgam częściej po farby akwarelowe. No a markery permanentne służą mi do czegoś innego niż rysowanie, czyli do pisania po różnych powierzchniach. Okej, na dzisiaj to już wszystko. Dajcie mi znać, które markery są Waszymi ulubionymi, których najczęściej używacie i który efekt przypadł Wam najbardziej do gustu spośród tych czterech. Komentując ten odcinek, napiszcie nazwy Waszych ulubionych markerów, o ile używacie, bo ja jestem ciekawa, jakie marki przeważają. Zapraszam Was też na mojego Instagrama i TikToka, gdzie na bieżąco dodaję jakieś relacje, różne zdjęcia, rysunki. A my widzimy się już w kolejnych odcinkach w środę o piętnastej i soboty o dziewiątej. Także do zobaczenia i pa!